Cześć, witajcie, ja jestem Faust, a to jest Crusader Kings 2 Armeńskie Odrodzenie. I moi drodzy, mamy parę zmian. Cóż, jak widzieliście na weekendowej promocji, były wszystkie DLC-ki taniej, prawie o 3/4, właściwie niektóre nawet o 3/4. I stwierdziłem, że no taka okazja może się nie powtórzyć, a niektóre są naprawdę fajne. Tak więc cóż, uskrobałem te parę euro, jakoś tam udało mi się złapać, znaleźć. I cóż, wyposażyłem się w 4 bodajże, 4 nowe DLC-ki. Przede wszystkim Charlemagne, czyli wcześniejszy start prawie o 100 lat, sporo nowych decyzji typu założenie nowego królestwa, imperium i tak dalej. Sons of Abraham, można grać żydowskim krajem, o już teraz został podbity Semien, może jeszcze Hazaria istnieje. Tak, Hazaria jeszcze istnieje, to są Żydzi, będzie można nimi zagrać kiedyś. I inne tam decyzje związane z Żydami, inne eventy. Na przykład można wziąć 300 golda od Żydów i później ich wyrzucić z kraju. <laughs> No. Co jeszcze? Tam jest Customization Pack. Mogę zmieniać nazwę, na przykład, nie wiem, Armenię na Faustrmenia. O, Faustrmenia. Nie no, wrócimy do standardowej nazwy. To nie jest gra Faustrmenią, tylko to jest gra Armenią. Wczuwamy się w Armenię, w Armeńczyków i tak dalej. Możemy zmienić sobie brodę. O, ta jest ładniejsza. Większa, okazalsza. No i jeszcze Way of Life, czyli fajne DLC, tanie, dodaje takie okienko właśnie wyborów, które dodaje nam różne bonusy i eventy związane z tymi bonusami. No w tym momencie nasza postać nie jest jakaś magiczna, ale myślę, że jest całkiem ok. Zainwestujmy jej w Hunting i Martial. Taka jedna z takich decyzji. Dobra, no i co my tutaj mamy? Jakąś tam wojnę z Gruzją. Nie pamiętam już, co dokładnie robiliśmy, więc będę raczej starał się grać na czuja. Tutaj widzę, że ten Justanit dalej żyje. Czy ja właśnie zabiłem kogoś w bitwie, kogoś z mojej rodziny? Ransom Prisoner. Niech no sprawdzę na wszelki wypadek, bo <laughs> nienawidzę, jak się tak dzieje. Nie to Dynasty Tree. Szukajmy filter. Only Man. Który to mógł być? Ten nie. Naturalną śmiercią umarł. Coś tutaj.
Tak! <laughs> Zabiłem jakiegoś krewnego. Ginie w bitwie przeciwko Duke Sambat. Będę to czytał jako Sambat, bo brakuje mi tutaj jakiejś samogłoski. Smbat nieprzyjemnie się czyta. Pewnie w armeńskim jest jakaś możliwość co do tego. No proszę, Mezopotamia atakuje Koloneję. Mam nadzieję, że trochę w końcu wytraci tego wojska, bo jest armeńskim moim armeńskim rywalem. Aha, właśnie podbił Melitenę w parę miesięcy. Okej. Nie mam pytań. Przynajmniej jest Paulicjanem, czyli Bizancjum będzie chciało go zbić. A jak będzie chciało go zbić Bizancjum, wtedy wejdę do akcji ja. Nie wiem też właściwie, co robić, bo ciężko będzie mi zgarnąć de jure Armenii, kiedy ta Mezopotamia właśnie ma tutaj claima. Znaczy Mezopotamia to posiada. Nie mam takiej armii, żeby stawić mu czoło. On ma za dużo tych zespełnionych. Całe 8600. Niech będzie odważny, tak jest. W ogóle stoper start. No, kończmy tą wojnę. Dobra, mamy Semender. Możemy go mieć w sumie. O, your courtier Tekle has sent you a gift. It is a small puppy, but of the finest pedigree and destined to grow into a great hunting dog. Czyli pies myśliwski. Fajnie, I will accept this gracious gift. I o dziwo to jest Tekle. Kim on jest? Skąd on tutaj przyszedł? To jest eunuch. Podarowany eunuch chyba. Od kupców. Nie jestem pewien, ale zapewne tak. Oczywiście, akceptuję. Fajny, fajny ziomek. Miło z jego strony. Jak go nazwać? Wierny? Łowca? Czy sztuczkarz? Nie, nie, moment. Tricky? Czyli taki... Jak to dobrze przetłumaczyć, żeby to miało swoje brzmienie? No, nazwijmy go Hunter, czyli łowca. Dobra, król Dawid chce Medium Crown Authority. Oczywiście, że ignorujemy, co mnie to obchodzi. Niech się bawi w swoim kraiku. Oj, możemy zmienić typ sukcesji. Oczywiście niech będzie to prymogenitura. Nice. Jak wygląda właśnie Agbania? Make primary. Agbania nie ma sukcesji. Nie można zmienić w Agbanii sukcesji. Dobra, w takim razie niech to będzie Armenia moim głównym. I teraz dzięki temu nic nie tracę. Ok, zwiększmy Crown Authority, myślę. Na medium. To jest akurat takie W sam raz. Dobrze by było też odzyskać te prowincje. Waspurakan i Ani. Waspurakan może będzie łatwiej. No dokładnie. Już w tym momencie mogę je odzyskać. Czy zgodzą się na ten Crown Authority? Niekoniecznie. Niespecjalnie się zgadzają. Ale przynajmniej mogę odwołać Waspurakan. Cemender oddam komuś tutaj. Się podzielą. Może Zbigniewowi. Dobra. Jakoś to ogarnę. Właściwie miałem też się wczuwać w Armenię, a nazywam <laughs> moje dzieci tak głupawo jak Faust, Kacper czy Zbigniew. Dobra, teraz już będę brał domyślne imiona. Ok, Revoke County of Vaspurakan, then war it is. No i trzeba trochę oblegać. Trochę to zajmie, ale luzik. Your dog is growing quickly and is no longer a little puppy. He runs fast and has a keen nose, and your dog handlers praise his good character. Good dog, 10 prestiżu, fajnie. Piesek nam urósł. Jest fajnym pieskiem. Hunting dog, Diplomacy plus 1, Health plus 1. Aspiring Falconer, Diplomacy plus 1. No i jak słodko. Przecież to nie jest naprawdę słodkie. Oj, Umajat atakuje Otabris. Justanida. Justanid ma tylko 1000 ludzi. Czy Karen mu pomaga? Pomaga mu. Karen ma 4000 ludzi jeszcze. Trzeba uważać. Dobra, jak skończymy Waspurakan, to idziemy w takim razie na Justanit. Harsion atakuje Lykandos. O Armenię mniejszą. Armenia mniejsza, strasznie fajne księstwo. Aż raz, dwa, trzy, cztery. Tak, cztery, pięć prowincji aż ma. Armenia mniejsza w de jure. Więc naprawdę fajna sprawa. Tak, niech będzie sprawiedliwy mój brat. I tak w sumie mu się to nie przyda, bo mam zamiar go pozbawić jego tytułu. I must... The White Stag, lately you have heard persistent rumors from peasants and travelers in the wilds that a strange mythical beast has been sighted in your realm. It's a white stag, powerful and elusive. The common folk claim it comes from another world and that the hunter who claims it will be imbued with divine power. Tak, wyślij moich ludzi, aby to znaleźli. Może coś znajdą, nie wiadomo. No jak nie, no to trudno, przecież nic się nie stanie. Co się stało? Justanit się obronił?
Karen zwyciężył. What? Co to ma znaczyć? Justanit się obronił, albo może kalif się zmienił. Coś tu jest na rzeczy. Coś mi się tutaj nie podoba. No ale mniejsza. Ważne, że ma dekadencję 71%. Znowu z kimś walczy. Atakuje Safaryda. Czy on jest chory? Safaryd ma 6000, ty masz... Aha, 7000. No to masz szansę. Ale atakowanie swojej religii w czasach, kiedy, no cóż, trochę tak obrywacie, nie jest dobrym pomysłem. No ale jak dla mnie to okej. How dare they? O, Alania przeszła na prawosławie. No okej. Zawsze jacyś chrześcijanie. Dobra, fabrykujmy dalej na Kartlię. No i kiedy ten Waspurakan w końcu się podda? Już powinna wysyłać ofertę poddania się. No dokładnie. Okej, Waspurakan już należy z powrotem do mnie. Czemu tracę Waspurakan? Pewnie musi się zaktualizować coś. Semender oddałem, jeszcze nie oddajmy Semender Zbigniewowi. Semender. Tak jest. No i to wystarczyło chyba. Dobra, to jeszcze na szybkości Ani. Czy może jednak nie? Nie wiem. Nie wiem sam, czy on jest homoseksualistą, mein Gott. Co za idiota. Mezopotamii i tak nie zaatakuje. Chociaż mój brat właśnie ma fajne roszczenie na Mezopotamię i na hrabstwo Khialt. Tak? Jak Chiliad. Chiliad. Można by to tak czytać, żeby było już tak bardziej po polsku. W ogóle przejdźmy sobie, jak wygląda świat. Tutaj widzę, że Asturia nawet ciśnie coś tam. Atakuje i wygrywa. Ma 4000 ludzi, Umajat ma 8000 ludzi. Jak to jest możliwe? No najwyraźniej jakoś to jest możliwe, że wygrywają cały czas. Mają 73%, chyba zwyciężą i będą mieli Portukale. Te dwie prowincje, no, no, no. Jestem pod wrażeniem, nie powiem. Tutaj nic się nie zmienia, Włochy to Włochy. Pff. Nudno, nudno strasznie. No, Indie to tam mnie zbytnio nie interesują nigdy. Tutaj też nic ciekawego w sumie. Zelandia tylko tutaj jednoczy. Czekam, aż stworzą królestwo. Wielkopolska i Małopolska ze sobą rywalizują. Nic ciekawego. No to co, zabieramy chyba tą Ani.
Powołajmy armię i idźmy na to Ani. Chociaż w sumie nie mam miejsca na to. Gdzie mam jeszcze prowincję? Azerbejdżan. Azerbejdżan, którego w sumie i tak... Który i tak nie jest zbyt dobry. Oddajmy go Kacprowi może. Możemy nadać tytuł komandora jakiegoś. Niech to będzie... Może Tornik? Może się polepszy. Może coś tam mu wyjdzie w trakcie. To dziewczę potrzebuje nauczyciela. Może dla opinii wyślemy ją do Taronu. No, w ogóle nie daje opinii, kim ona jest. Moją jakąś tam siostrzenicą, czyli nie jest w ogóle ważna. Chcę odebrać to księstwo. Czemu nie mogę? Czemu nikt mnie nie wspiera? Co jest? No hej, bo się pogniewamy. Saddle my horse. Dobra, wyślijmy do konwersji do Azerbejdżanu. No czyżbym przez to stracił właśnie moc? O, dobra, mamy Medium Crown Authority. Aha, i teraz nikt nie chce mi pomóc. Tutaj miałbym 77. Za mało. Ten koleś. Teoretycznie jakbym... Nie, nie ma szans zbytnio. Epickie łowy. Lustful czy Haste? Lustful. This was nice, but I have to go. Dobra, jakiś event już. Nie będę czytał tego wszystkiego, naprawdę. Raczej tutaj nikogo zbytnio nie mam jak namówić. No nie, nie mam jak. Ten mnie wzywa do walki. Odmówię, stać mnie. Tyle prestiżu to się jeszcze poświęcę, że tak powiem. Dobra, zainwestujmy w nasze... O, możemy wysunąć roszczenie za 65 dukatów. Jasne. Zgadnijcie, kto zostanie zaatakowany. Czemu nie mogę wypowiedzieć wojny? Aha, bo mam rozejm jeszcze, okej. Kiedy... O, kończy mi się też rozejm z Jezididem. Ale niebezpiecznie byłoby go atakować teraz, bo znowu przyjdą mu na pomoc różni frajerzy. Najlepszą drogą ekspansji dla mnie byłby Justanit, tak mi się wydaje.
Ma 2000 ludzi, ja mam 2800. To 290 dukatów. Byłbym może w stanie nawet zebrać trochę najemników. Ale Karen mu pomoże. 5000 ludzi. Nie wiem, mógłbym w sumie Kumę zdobyć. Tutaj w górę iść. Nie podoba mi się ten rejon po prostu. No, nie chciałbym się w niego zagłębiać. Chciałbym tylko Gruzję jeszcze, a dalej to już tutaj są plemiona. Póki się nie ogarną, póty tam bym nie chciał raczej brnąć. Chociaż tacy... No, Norwegia powstała. Chociaż tacy plemienni wasale byliby nawet może nieźli, no nie wiem. General Opinion wzrośnie. Córka, Goran Doukt. Może jakie beznadziejne imię. Nie no, musimy je zmienić. Nazwijmy je Gurgi. W ogóle nie moja córka. Dobra, będziecie mieli córkę Gurgi. <laughs> Gurgi EU. Dobra, pomyślmy. On ma 2600. Dalej ma event spawn 1300. Czy one mu się pojawiają naprawdę? Co miesiąc? Respią mu się jakieś? No to wygląda. To się dzieje. Ej. Tak się nie robi. Kalif chyba wygrywa swoją wojnę. Ma sporo roszczeń też w sumie. Na wszystko. Wszystko wokół. No nie mam pytań, nie mam pytań. Abisynia się jednoczy. Bardzo ładnie. I to pod rządami jeszcze królowej Berty. <laughs> O mój Boże, jak śmiesznie. Dobra, to co, kiedy możemy zaatakować to Kartli? 6 lat. No to trochę jeszcze to potrwa. Kurczę, fajnie było komuś, u kogoś się zwasalizować, ale u Bizancjum to on mnie od razu zje. Każe mi oddać różne prowincje i tak dalej. Dobra, weźmy trochę pobożności za złoto. W Gruzji? No, to mi nic nie da tak naprawdę, jakbym się Gruzinowi dał zwasalizować. Umajadowi? Mech, tylko byłoby ciężko się wydostać. No, trudne decyzje, trudne czasy, trudne czasy. Co jest? <gasps> O mein Gott, mój syn odziedziczył Włochy! Synu.
A może bym się właśnie pod Włocha ten... Moment. Edukacja po pierwsze. Ty musisz być edukowany przeze mnie, synek. To jest raz, żeby nikt cię tam nie zabił. Musisz być na moim dworze. Dokładnie tak. I teraz mogę ci swear fealty. Wow! Będę Włochem. O jeny, Italy! Przeniosłem się do Włoch. <laughs> O, ja nie mogę. Mogę teraz różne frakcje tutaj ogarnąć. God damn it. <laughs> Czułem, że tak może się wydarzyć. Kogo on atakuje? Ej, on atakuje Alanię. Nie, moment, on wspiera chyba, prawda? Tak, wspiera. No to teraz, bo Gruzja go wezwała. No proszę. Jakie są ogólnie relacje z nim? Czy ludzie będą chętnie się zmieniali na miafizytyzm? O Boże, jak było śmiesznie, jakbym przekonwertował całe Włochy na miafizytyzm. Czy wy to <laughs> widzicie? Są pod panowaniem ośmiolatka miafizyty Kacpra. <laughs> Boże, błagam, nie zabijcie go tylko. Ani nie zepchnijcie, ja go będę bronił ze wszystkich sił. Jak tam frakcje? Frakcji nie ma dużych. Właściwie, o, nie mogę go zabić, bo cały czas próbuję zabrać Ani. I tak zrobię chyba. Moment. Moje są te. Lori Dwin Vaspurakan. Dokładnie, czyli Ani mogę teraz zabrać. Dobra, niech wejdzie przynajmniej jeden. Revoke. Then war it is. Okej, mogę wezwać Zbigniewa z Susy. Co, skąd? Co? <laughs> Co? Co? Jak to możliwe? Gdzie, Zbigniew, gdzie ty mieszkasz? Semender. Mój syn. Znaczy jego regent nadał bratu Susę. Susę, która tak naprawdę jest tutaj. Nie nadał mu żadnej ziemi tutaj. Nadał mu księstwo Susę. I w sumie dobrze, mądrze postąpił, pozbył się zagrożenia tych trzech wasali. Kurde, nie wierzę. <laughs> Co tu się dzieje? Boże, jak śmiesznie. Możesz być okrutny albo miły. Potrzebujesz dyplomacji. Potrzebujesz dyplomacji. Będziesz milusi. O, stracił i okrucieństwo, i nie dostał milusiństwa. To już słabo, to już słabo. Wow, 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 3000 jakichś wieśniaków mi tutaj wzrosło. Nie będę nadwyrężał mojego syna, zatrudnię sobie po prostu najemników i ich ściśniemy.
Może nawet pojedynczo się uda. Dobra, ci, żeby się nie nadziali na armijkę. Zbierzmy wojska. I zrobimy tak. Ruszymy od razu na tych wieśniaków. Mój brat wtedy powiedzie swoje wojsko. Na pewno wyjdzie nimi. Chce mnie zatrudnić jako komandora. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, jakbym umarł. Chociaż jakbym umarł, od razu bym grał jako Kacper Włoski. O nie! East Francia atakuje Kacpra. Dobra, akceptuję. Będę mu wiodł wojsko. O nie, Węgrzy też pomagają, mając 12 tysięcy. Nie, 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 nie. Błagam, tylko nie trać tego, nie trać. Wyślijmy mu może... Kurczę, no nie wiem, jak mam mu pomóc teraz. On to przegra, jeśli Węgrzy się nie wycofają. Mogę coś z tym zrobić? Nie widzę tutaj wyjścia. God damn it. I co teraz? Pozostanę dalej w sumie lennikiem Włoch. To by było strasznie słabe. Mają tu 10 tysięcy. Kacper ma tutaj tylko 4 i 6. Nie, o Boże, to będzie taka masakra. Kurczę, tak krótko się nacieszyłem, bo myślałem, że ma chłopak jakieś szanse, ale niestety. Czemu Semender? No, on broni jeszcze tego. No nie. No, no, no. Wszyscy mu pomagają, bo on jest Karolingiem, tak? Tak, oh my god. No to tyle, że tak powiem. Nie, może zdążymy coś nawrócić. Nie, dobra, to nie ma sensu kompletnie. A, god damn it. Jak jeszcze stracę jakieś ziemię, to dopiero się wkurzę. To przeszło na miafizytyzm. Fajnie, dobra, nareszcie. Jeszcze tylko Azerbejdżan tutaj jest sunnicki i reszta będzie już spoko. Dobra, można by posłać tych... Nie, moment. Poślę tutaj najemników po prostu.
To są najemnicy? Czy to są najemnicy? To są najemnicy. Chyba, tak mi się wydaje. Zaraz się zresztą okaże, jak ich rzucę do walki. Czy zginą, czy przeżyją. Niech będzie cierpliwy. Dobra, czyli to byli najemnicy. No i oblegają. To już jest koniec, synu. Przykro mi, długo się nie narządziłeś. No i jeszcze frakcje o niezależności wyskoczyły. Arborea, Toskania. Toskania przede wszystkim tutaj prym wiodła. Benevent, Capua. Oni też chyba właśnie uzyskali niepodległość. No szkoda, szkoda. To mogło być naprawdę piękne, ale niestety. No i kiedy w sumie straci Włochy mój syn, to wypowiem wojnę o niezależność. I tyle, no bo nie ma innej opcji. No, gruzińska rewolta jakaś wybuchła. Muszę też szybko zaatakować właśnie Gruzję, póki mam jeszcze claima na nią. Dobra. Rozwiążmy armię. Kiedy mogę ją zaatakować? 94. Trochę to jeszcze potrwa, no niech będzie. Dobra, wiecie co? Myślę, że to na tyle wystarczy w tym odcinku. Nie wiem, jak to skomentować. O, umarł jeszcze na dodatek do tego tamten ziomek. Jakby teraz jeszcze też umarł, to by w ogóle to wszystko Bawaria zdobyła i miałaby takie piękne imperium. Mogłaby utworzyć Holy Roman Empire. Dobra, mniejsza z tym. Dzięki za oglądanie, to było na tyle i do zobaczenia już niedługo. Trzymajcie się, cześć!